Cześć, dzisiaj mam dla Was B M W sześćset czterdzieści D z polskiego salonu. Samochód jest z dwa tysiące piętnastego roku z końcówki. Cały w oryginalnym lakierze. E, oprócz tego mamy tutaj opony zi-, zimowe i letnie. Oczywiście, e, w tym momencie mam założone opony letnie, osiemnaście cali zimowych, e, jest jako drugi dok-, komplet dokładany do samochodu. Przejdźmy sobie jeszcze dookoła. Co jest fajne w tym samochodzie, to to, że pomimo tego, że ma trzysta tysięcy kilometrów, tak naprawdę już ponad, to był jeżdżony głównie na autostradach, na długich trasach, co widać po wnętrzu. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie sobie na wnętrze tego samochodu, na fotel przede wszystkim. Mam oczywiście pamięć. Mamy tutaj rozsuwane podudzia. E, samo, fotele są wentylowane, co też nie jest ogólnie często spotykane w szóstkach. Podgrzewane są oczywiście. Mamy dodatkowo tutaj, e, światła Adaptive L E D, czyli jak będziemy sobie tym samochodem jechali w nocy, to nie musimy robić długie, krótkie. One same się dostosują nam na trasie, będą nam wycinać przeszkody, samochody z naprzeciwka, czyli pełen komfort. W tym miejscu mamy bardzo ładne przeszycia i nagłośnienie Harmana Kardona. E, przechodząc sobie tutaj do deski rozdzielczej, tak jak mówiłem, mamy, e, wentylację, podgrzewanie. Tutaj też właśnie są bardzo ładne przeszycia. Deska sama w sobie też jest właśnie w, zobaczcie, w skórze. Bardzo ładne, fajne, mięsiste zagłówki. Fotele są dobrze utrzymane, wygodne.
Here's some information.
Przejdźmy sobie do tyłu i od razu Wam pokażę smaczek, czyli domykanie drzwi. Oczywiście mamy też dostęp bezkluczykowy. Czekajcie, teraz muszę otworzyć drzwi. Ok. Przechodzimy sobie do tyłu. Ładne, fajne, bezramkowe drzwi przód, tył. No i z tyłu, słuchajcie, samochód wygląda naprawdę jak nowy z racji tego, że tutaj nikt nie jeździł. E, z tej strony był fotelik pod koniec <clears throat> zamon-, <clears throat> zamontowany, z czego widać właśnie tutaj mamy, e, takie odciski. Ale tak poza tym całe wnętrze wygląda naprawdę ładnie i schludnie. Czarna podsufitka oczywiście. Przejdźmy sobie do tyłu. A, no i tutaj kolejny smaczek, też przeszycie. Nie tylko z przodu jest ładnie, z tyłu również. Zobaczcie z tej perspektywy, jak auto się prezentuje. Mamy też takie smaczki właśnie jak tutaj Grand Coupe. Zamknijmy sobie. Samo drzwi się dociągną. Auto prezentuje się tak z tyłu.
Jakie są mankamenty tego samochodu, jeżeli chodzi o lakier? No to samochód już ma kilka dobrych lat, więc wypadałoby zrobić polerkę, bo w tym miejscu, w tym miejscu są e, pewne takie przerysowania. Felgi ogólnie z tyłu ta wygląda dobrze. Jeżeli chodzi o to, no to w tym miejscu mamy zadrapanie. Z przodu są takie defekty od kamyczków, ale korekta lakieru tutaj w zupełności wystarczy. Przejdźmy sobie z tej strony. Tutaj felgi pewnie też mają jakiś ślad użytkowania, ale słuchajcie, jak ktoś będzie chciał, to będzie to mógł zrobić, jak ktoś nie będzie chciał, to nie będzie musiał tego robić. Koszt lakierowania takich felg to około tysiąc do tysiąc dwieście złotych, także myślę, że jak przy takim aucie warto taką rzecz wykonać. Wsiądźmy sobie jeszcze na chwilę do środka. Chciałem Wam pokazać ogólnie właśnie tutaj, jak samochód chodzi. Znajdujemy się w środku, tak wygląda deska rozdzielcza. To jest w strukturze drewna. Zobaczcie, tu nawet się otwierają bardzo ładnie skrytki. Pach. Tu mamy cup holder. No i teraz zobaczcie, odpalimy sobie auto, zobaczmy, jak auto chodzi tak naprawdę, bo to jest bardzo ważne. Tu mamy trzylitrowego diesla, trzysta trzynaście koni, napęd X-Drive. Zobaczmy, czy wyświetlają się nam jakieś błędy. Zamknijmy sobie drzwi. No i teraz tak. trzysta dwanaście tysięcy przebiegu, dwieście pięćdziesiąt kilometrów do stacji, spalanie dziesięć i pół. Wejdźmy sobie w komputer pokładowy. Tutaj mamy info o pojeździe. Zobaczmy, jak to wygląda. Status pojazdu, wymóg serwisowania, poziom oleju, check control. Wszystko jest w porządku. Przejdźmy sobie jeszcze raz do info o pojeździe. Komputer pokładowy, dziesięć i pół litra spalanie. Ekran jest duży. Można sobie tutaj wgrać Apple CarPlay, więc będziemy mogli sobie wyświetlać ekran z telefonu na monitorze, jeżeli ktoś by chciał. Ale chciałem też zwrócić Waszą uwagę po prostu. Teraz zobaczcie, jak sobie siedzimy w środku, jak ten samochód pomimo przebiegu trzystu tysięcy kilometrów dobrze wygląda. Zobaczcie. Oczywiście mamy też head-up, czyli informacje będą nam się wyświetlały na szybie, jeżeli ktoś lubi.
Mamy podłokietnik, który jest troszeczkę tutaj wytarty. Znaczy inaczej, jest wyślizgany. Ale też uważam, że jeżeli by tutaj były zastosować po prostu jakiegoś detailera, który by nam ładnie ten samochód przygotował, ale tak naprawdę można jeździć w tym stanie, w jakim jest w tym momencie i też jest dobrze. Ok, to sobie jeszcze zobaczmy na deskę rozdzielczą, na te drewno, które tutaj jest, żebyście sobie zwrócili uwagę na to, jak ono wygląda. Ono jest ogólnie przerysowane w pewnych momentach, ale jak idziemy z tej perspektywy, to tego totalnie nie widać. Eee, mankamentem, który musiałby już zrobić nowy właściciel, bo obecnemu już e, nie ma czasu tak naprawdę, bo też ma inne samochody, no to tutaj w tym miejscu pękł guzik, ale mogę Wam powiedzieć, wierzcie mi na słowo, jest to pewien standard. Ja w swojej B M C też już mam nadpęknięcie, to jest po prostu od e, wciskania parkingu. No i mamy oczywiście tryby jazdy. Zobaczmy sobie, mamy Sport Plusa, mamy Sporta, mamy Komforta, mamy Komfort Plus, plus Eco Pro. Tutaj nie polecam tym jeździć, ale co jest fajne, fajne jest to, że zmieniają nam się po prostu zegary. Zegary możemy mieć e, cyfrowe, możemy mieć właśnie e, na znak e, takich zegarów analogowych, co bardzo ładnie wygląda. Co Wam jeszcze mogę tutaj takiego fajnego pokazać?